Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun.
Halo, halo, halo.
Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear.
Dobry wieczór.
Like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go.
Halo, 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 halo. No dobry wieczór, kolego, haha, witam serdecznie. Witam serdecznie. O nie, oświetlenia brak. O. Co tam słychać, jak tam? Dziś dałem radę wbić? Super, super. Ostatnio cię nie było, a Phasmo graliśmy. Jak to tak? Jak to tak? Co to za opuszczanie? Dobra, czekamy sobie na chłopaczków, zanim sobie odpalimy. No ja właśnie zagrałam i troszkę się... Na... O proszę, o proszę. To dobrze. A udało ci się odgadnąć jakiegoś ducha? W poniedziałek właśnie grałam, jak wy streamka mieliście. No wiesz co, to mogłaś na streamka bić. Albo zagrać z nami. Było wolne miejsce przecież. Chyba było wolne miejsce, albo nie było? Ale by się znalazło pewnie.
Was that I'm done? Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty, but
Miałem w większości demona i miałem go... I miałem tego ducha na P, ale nie pamiętam nazwy. Poltergeist pewnie. Pewnie Poltergeist.
running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no.
Ja to szy- szybko się nauczysz. To jest w miarę prosta gra. To jest w miarę prosta gra. Najciężej się nauczyć, bo każdy jakby duch ma swoją... Yy, każdy duch ma swoją jakby specyfikację. I, i wykonuje jakieś konkretne rzeczy. Na przykład załóżmy, że obakę yy, inaczej. Załóżmy, jak masz mm, na ścianie, nie? Na ścianie masz te odciski palców. To na przykład większość duchów ma tych palcy, tych palcy ma pięć, a na przykład Obake zostawia sześć, nie? I jeżeli zobaczysz na drzwiach, że masz sześć palcy, no to już wiesz, że to jest Obake, nie? Albo na przykład yy, załóżmy, że masz wszędzie zapalone światło w całym domu, ale co chwilę ktoś ci wyłącza to światło.
Co włączysz, to za chwilę światło zgaśnie, to wtedy już wiesz, że jest Mara na przykład, nie? Z- Zobacz, o, Phantom, siemanko, Wasal, siemanko. I na przykład ja ci pokażę tutaj. E, czekaj, niech sobie tylko dodam e, pulpit. Zobacz, na przykład tutaj masz, e, fajnie rozpisane to jest na, na tym, na, na, na Steamie. Na przykład masz, załóżmy Banshee, nie? I na przykład masz, że huntuje co najmniej od pięćdziesięciu procent, czyli jeżeli y, twoje sanity zejdzie do pięćdziesięciu procent, no to wtedy na przykład to wtedy na przykład dopiero ona zaczyna huntować, nie? Więc jeżeli masz powyżej pięćdziesiąt procent, no to ona nie zahuntuje. I na przykład masz tutaj zachowanie, nie? Opisane, a na przykład znaki szczególne ma umiejętność wędrowania, podążania za swoim celem i ma większe szanse na event, w którym duch śpiewa. Czyli jak chodzisz z tym mikrofonem parabolicznym, nie? Co ma taką tarczkę i nie słyszysz takich typu jakiś tam, wiesz, że on do ciebie coś gada, tylko śpiewa. Jest do, dosłownie śpiew, to wtedy wiesz na przykład, że to już jest Banshee, co nie? Siema Wojtek, w co grasz? Gramy w Battlefielda piątkę dzisiaj. No na przykład, jeżeli ktoś cię zaatakuje nawet przy, nie wiem, załóżmy, masz siedemdziesiąt pięć procent sanity i już masz hunta, no to na przykład wiesz, że to jest demon, nie? O, bo demon, demon może atakować nawet przy stu procent, przy, przy stu procentach zdrowia, a żaden inny duch nie zaatakuje cię tak wysoko. I na przykład, i na przykład możesz mieć hunta i hunt się skończy i za chwilę masz kolejny i znowu się skończy, masz kolejny, no to wtedy też wiesz na przykład, że jest hunt, nie? I na przykład każdy, każdy duch ma swoje takie, wiesz, jakieś dziwne rzeczy, nie? Możesz na przykład też rozpozna- rozpoznać ducha, jak szybko chodzi, nie? Na przykład jest taki duch jak Wraith, jak rozsypiesz sól, no to zazwyczaj ten duch wdeptuje w tą sól i masz ślady, co nie? A... No właśnie, tak było, jak miałem tego demona, no więc nie zawsze, wiesz, te dowody są potrzebne, ale po prostu możesz jakby po jego zachowaniu się zorientować, że to jest dany duch, co nie? I na przykład Wraith, każdy duch ci wdepnie w sól, a Wraith przez całą grę ci nie wdepnie w sól, nie? Jeżeli rozsypiesz sól i na przykład po dziesięciu minutach zobaczysz, że tam ta sól dalej nie jest naruszona, no to masz pewność na przykład, że to jest Wraith, nie? Bo on lewituje, on nie chodzi, tylko on lewituje, nie? Także ja ci mogę podesłać w sumie yy, na czacie, chyba mogę, czy nie mogę? Mogę ci podesłać tego linka i możesz sobie potem poczytać o tych duchach. Ja na przykład jak gram, to sobie zrobiłem taką ściągawkę, nie? Mam na kartce napisane takie te najważniejsze, najważniejsze takie yy, jakby zachowania tych duchów i po prostu sobie yy, obserwuję to, co one robią w grze i tak sobie zerkam na tą, na tą ściągawkę, nie? Tutaj ci wysłałem linka, możesz sobie w tego linka wejść, poczytać o tych duchach.
Yy, no ale jeszcze trochę pogram i douczę się troszkę więcej tego. Oczywiście każda godzina gry to jest, to jest yy, level up twój, nie? Bo na przykład ja bardzo długo, moim problemem takim było, że ja nie potrafiłem uciekać przed huntem, nie? U mnie każdy hunt kończył się zgonem. I strasznie mnie to męczyło, bo praktycznie nie mogłem, bo dużo właśnie można też się dowiedzieć o duchu podczas hunta, nie? Bo na przykład słyszysz, czy on jest cichy, czy jest głośny, czy chodzi szybko, czy jest wolno, czy na przykład jest wolny i przyspiesza, czy na przykład rzuca przedmiotami, czy w ogóle nic nie słychać. A na przykład, wiesz, ja dostawałem hunta i zgon, nie? I do widzenia, nie? A teraz tak się nauczyłem właśnie, że jestem w stanie uciec przed tym duchem i jest spoko, nie? Dopiero pięć godzin przegrałem, to tak naprawdę nie jest nic. Ja mam, zobacz, zobacz ile ja mam Phasmo przegrane, zobacz. czterdzieści trzy godziny, to też jest nic, naprawdę. Ja znam takie osoby, co mają po, po tysiąc godzin napykane, nie? W Phasmo, a ja mam tylko czterdzieści trzy godziny. Dobra, okej. Nie, nie przedłużając, dobra. Yy, Graham pewnie już siedzi na Discordzie, wbiję sobie na Discorda, zapraszam wszystkich na Discorda, kto, wszystkich, którzy grają, kiedy, którzy grają ze mną w, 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 w Battlefielda. Wojtek, yy, kiedy pasmo? W piątek, nie wiem, czekaj, co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy środę. Dzisiaj mamy środę. Zrobimy, zrobimy Phasmo w piątek albo w sobotę. W piątek albo w sobotę zrobimy Phasmo.
Halo, halo.
O, dzień dobry, dobry wieczór, Grahamo. Czekaj, przerzucimy wilczka jeszcze. Eee, przerzucimy wilczka. Siema.
Siema.
Halo.
O, jest, jest i mistrzu. I...
Chłopa muszę coś.
I co? I, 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 i... I na czym ja skończyłem? No, to zrobimy sobie Phasmo w piątek albo w sobotę i zobaczymy, nie? Na pewno będzie informacja na Discordzie. Siemanko koledzy, o, tutaj się z wami... W ogóle jak twój nick przeczytać? Jak twój nick przeczytać?
Który nick?
No, koleżanki z czatu. X D V V M X. X D V Mix. X D V Mix, tak czytać? Dobra, okej.
Tak.
Wy tu są. Wy tu są. Dobra, ja sobie odpalam gierkę w takim razie. Czekaj, muzykę mogę sobie wyłączyć. Muzyczkę sobie wyłączymy.
Dobra, to powinno być okej moim zdaniem.
Yy, odpalamy sobie gierkę.
Co tam, Grahamik, u ciebie słychać ciekawego?
Stara bida jak zawsze. Niedługo do roboty będę musiał wracać, to mnie boli, delikatnie.
O, dlaczego? Zrób se wolne.
Marzenie. Być na wolnym, kurde. A
Okej, dobra, jak nie zapomnę, to będę tak mówił w takim razie.
Mm.
Znaczy to nie do was, to ja czat czytam, nie? Też on muszę odpowiadać, nie?
O.
A, tak, oczywiście.
No Mikołaj tak siedzi. Mhm.
Jezu.
Mhm.
Chłopie, ja tu se przeglądam, co tu se możesz klikać. Tu chłopie skórki kupuję, kurna, do broni, ja pierdzielę. Inwestycje grube.
Tak, tam jest strasznie dużo tego. Dobra, ładuj się giereczko, żebym cię mógł na ekran wrzucić.
Tylko dopiero teraz, dopiero teraz, dopiero teraz wyczaiłem, że teraz se to mogę kupić.
Nie wydawaj pieniędzy, nie wydawaj pieniędzy.
Myślałem, dlaczego?
Nie warto.
No bo nie warto.
No dwadzieścia jeden mama tu półtora jakiś scope kosztuje.
Nie warto. Po co ci, po co ci skórki? Powiedz, po co ci skórki?
No to, ale tu lunety masz na przykład.
No ale no to co?
No ale to skórka chłopie zielona, zielony karabin mam. Szturmowy.
Ale po co? Ja nie rozumiem. Ja, dobra, nieważne, nieważne, ja, dobra, dobra. Bo wiesz co, ja jestem takim, takiego zdania, nie, że wiesz, załóżmy grasz sobie w jakąś gierkę, nie?
No.
No i stwierdzisz, dobra, dzisiaj sobie tam za dwadzieścia złotych coś kupię, potem sobie znowu coś za dwadzieścia złotych kupiesz, kupisz i tak na przykład grasz przez rok, coś tam sobie kupujesz, potem wiesz, już wydałeś na tą grę załóżmy z półtora koła, nie? I oni nagle, i oni nagle wyłączają serwery, nie?
No.
I koniec gry, nie?
A to nie, tutaj to masz za pieniądze w grze, nie?
A, a, no to tak, no to spoko, no to tak, no to tak to sobie kupuj jak najbardziej, wiesz.
Nie tam no.
Ale myślałem, że taki normalny hajs, nie?
Nie no, gdzie normalny?
Nie. Bo czasami właśnie nie rozumiem, nie?
Aż taki bogaty.
Ludzi właśnie jak kupują, znaczy wydają multum kasy na gry po prostu, żeby coś wyglądało, nie? No ale wiesz, no.
Znaczy się, wiesz co, jeszcze może zależy tak, może żeby wyglądało to nie, ale tak żeby faktycznie było to powiedzmy e, jakieś auto czy coś, nie, jakieś tam w tych Forzach to jeszcze rozumiem, jakieś tam, wiesz, specjalne super autko to jeszcze można sobie kupić jakiegoś tam.
Kiedyś, kiedyś widziałem takiego, kiedyś, kiedyś miałem takiego gościa, on w Lola grał, nie?
No.
I pokazywał mi skórki swoje, nie? Do postaci. Miał prawie do wszystkich postaci skórki, nie? On miał tych skórek zakupionych za cztery i pół tysiąca.
Boż.
A potem przestał grać, nie? Konto mu wygasło i chuj.
No to tak zawsze jest, nie?
No, przez to wiesz, ja tam mówię, no kurde. Ja kiedyś tylko wydałem kasę, jak w WoWa grałem. To ja sobie yy, wydawałem. A ty też ze mną grałeś w WoWa, nie? Chyba kiedyś. To nie?
Ja tak, jak najbardziej, no.
Jakieś sto lat temu to było, ale grałeś. No.
Tak, tak, gra się.
No i... I w sumie wydawałem tylko sobie tam, żeby szybciej poziom wbić, nie? A tak to...
Ja, pamię ja, pa ja pamiętam, zawsze miałem kurna elfkę, która biegała z karabinem.
Dokładnie, dokładnie. Albo ty tym grałeś Han... Hunterem? Hunterem, Hunterką.
No, no i zawsze miałem karabin zamiast łuku, nie?
Dlaczego nie mogę gierki odpalić? Kurde. H D, H.
Nie wiem, ale wiem, że ci stream ci ten lagu.
Co?
Stream laga.
To Głowy ci może zrobiłeś.
Jak stream laga ma? Gdzie ma laga stream?
Trochę? Trochę ma, nie mówię, że bardzo, ale trochę teraz.
Czekaj, zaraz to ogarniemy, tylko niech ja sobie... Niech ja sobie... Kurde, niech mi się ten... Właści...
Hmm. I coś.
Właściwości.
Auf der Heider, Jezu, co ten H D O jak po niemiecku.
Spotify?
Gdzie?
Że nie mam Spotify. Jest Battlefield, okej.
Jakie Spotify?
Dobra, mam Battlefielda.
Kurde, ja, ja w tym roku nawet...
Serio, serio zacina stream?
No przed tym zanim grę żeś uruchomił, bo ona była czarna, mówiąc nie wiem, czy tam żeś tam gry ty
No ja wiem, że...
A
Ja wiem, że była czarna gra, bo nie chciało mi się włączyć, ale już mi się włączyło i co, zacina?
zostawił. No te, teraz niby lepiej, ale z początku wydawało się, że cienko mogłoby być.
Dobra, jak będzie, jak będzie zacinać, to mówcie.
w ogóle ja, ja na, ja na przykład się szczaiłem, powiem ci, po trzech, czterech miesiącach, że też płacę właśnie Spotify'a. Bo jak leciałem na wakacje, to wziąłem, wiesz, było to za darmo, nie? Na miesiąc czy tam na ileś. I tak się później szczaiłem, że cały czas tu płacę, nie?
Wyrzuciło mnie i nie wiem, czy się wiadomość wysłała. Jaka wiadomość?
Ja mam gdzieś cię w znajomych.
Która wiadomość? Tutaj H D J A ktoś po niemiecku pisze. Dobra, ja już spadam, przyszłam się przywitać i lecę grać w pasmo. Aha, no dobra, no leć, trzymaj się, miłej gry życzę.
A gdzie ty, gdzie ty masz tego swój czata? Ja tu nie widzę. Czat na żywo, ja, ja bez YouTube'a mam. To jest jakieś inne czaty, czaty są, czy co?
No jest jeszcze, bo ja na Twitchu też robię, wiesz? Ej, nie wiem czemu.
Oho.
Nie wiem czemu, ale gra jakby nie jest w pełnym oknie. Ja mam jakąś tu rozdzielczość ustawioną chujową. Ach, te battle, ach, te Battlefieldy, kurde.
Nie wiem. Mają rozmach.
Battlefield.
Jezu, ale powiększone w ciul.
No, co nie? Dziwnie.
No. A ona była, a już streamowałeś ją kiedykolwiek już, czy, czy jeszcze nie?
Battlefield, Battlefielda, Battlefielda, yy, Battlefielda piątki nie, jedynkę streamowałem.
Mhm.
No teraz jest różnica, chłop.
No nie ma różnicy.
O, znowu. Ale było przez chwilę.
A jakbym, a jakbym sobie w ten, a jakbym sobie ustawił w oknie ją? Bez ramki.
Hmm.
O, jest git? Nie jest git. Zastosuj ustawienia. Okej. O, jest, nie, nie jest git. No kurde. W oknie.
No w O B S-ie się pobaw.
Ale
By tam sobie poustawia... Cicho, masz czy nie masz? To jest pytanie. Nie ma. Prawie masz.
No co tu się dzisiaj odwala? Ja pie... A dobra, okej. Nie ma tematu.
Co zrobiłeś?
Teraz będzie git. Teraz, teraz naprawię to.
Co, co było popsute?
Yy, bo gra pierwotnie mi się uruchomiła w oknie, więc ja ją rozciągnąłem na pełny ekran. A jak y, zrobiłem grę jakby na pełny ekran, taki, że pełny ekran, to... To no.
Mówiłem, że w O B S. Miałem rację.
Dobra, teraz jest git. Teraz jest git. Dobra. Y, jak to się odpalało tą kampanię? Graj.
Nie wiem, ale mnie nie ma jak coś, ale okej, spoko.
Nie.
<laughs> Mogę poczekać na następną rundę.
Jak cię nie ma?
Nie, nie ma.
Wilczek Mil... Aha, dobra.
No mogłem poczekać na następną rundę, jakbym się nie przypomniał. No to...
No masz zaproszenie.
No teraz...
Ej, a poczekaj, ja mogę oddać tobie, Mikołaj, y, kapitana?
Sama zostawił.
Awansuj. Weź ty odpal, bo ty się lepiej na tym znasz. Masz teraz, jesteś szefem.
Wojna na Pacyfiku czy strate- strategii standardowo?
Obojętnie.
Standardowo.
Obojętnie.
Jest nas trzech, tak?
Echre, Seidem, Mychtgen, Dritten, Recht und Unsurem, Furen, Hit.
Kurna, nie ten.
H D A, uspokój się, miłego papa.
Ty, bo coś klikłem, nie wiem co.
Kocham to, że mam bardzo stare niemieckie geny X D. H D A jest niemożliwy.
Bo, y, Graham, włączyła ci się gra?
No, włącza się, włącza się.
Lecimy.
Się ładuje.
Lecimy.
Bo było serwer sześćdziesiąt dwie osoby, a były cztery.
Ej, Graham! Nie Graham. H D A, jak będzie się zacinać stream, to weź napisz. Na czacie.
Ja tam też mam odpalone, więc też obserwuję.
No to ty też mi powiesz.
Ja też mam odpalone, ale u mnie jak, jakoś pokazało.
Chociaż czekaj, chociaż czekaj, bo mi pokazuje, mi pokazuje, że mam, y, że mam ten. Całe osiem F P.
Ekran ci się zmniejszył.
Pok- no wiem, bo ja zminimalizowałem grę. Yy, pokazuje mi, że mam całe sześć F P S-ów. To to coś jest nie halo, czekaj. Ja sobie to, ja sobie to przełączę.
Ojoj.
Bo ja tu grzebałem ostatnio. Yy, wyjście. O nie, będę, będę musiał stream...
Je,
Na chwilę streamka muszę zatrzymać. Także wybaczcie.
jakby to, to się